Dzień dobry, dzień dobry, Julia Przeździk, TVreklama, a wraz ze mną uczestniczka Royal Division, tak? Joanna, witaj.
Witam, a daj spokój.
No właśnie, chciałam się ciebie spytać, jak wrażenia po całej gali, ponieważ no, przebiegła ona w dość nietypowych warunkach. Nikt się nie spodziewał chyba, że to będzie tak wyglądało. Jakbyś mogła coś więcej na ten temat powiedzieć?
Znaczy, ja również nie spodziewałam się, że będzie tak to wyglądać. Byłam, no, zażenowana bardzo, naprawdę. Normalnie, what the fuck.
A jakie warunki przedstawili tobie organizatorzy tej gali, zanim ona się rozpoczęła? Ponieważ jak wiemy, uczestnicy zebrali się wcześniej przed galą i byli wszyscy w wielkim szoku. Dlaczego to tak wygląda? Skąd takie warunki? Jak wyglądała wasza umowa i co wam obiecano przed całą galą?
Ja myślałam, że to będzie oczywiście bardziej profesjonalne. Obiecano ring. Ring oktagon, tak.
To przede wszystkim, no właśnie.
Jakby, tak, oktagon, ring albo oktagon ring, coś ten deseń. Niestety nie mieliśmy hali, w sensie mieliśmy, ale oni zrezygnowali z nas, dlatego że ta gala właśnie była bardzo kontrowersyjna. No i tak się stało, że nic nie było załatwione, wszystko na ostatnią chwilę i organizacja naprawdę wszystko na niskim poziomie. Jeszcze konferencja również na bardzo niskim poziomie i no słabo, naprawdę.
Jak wyglądała stawka finansowa na takiej początkującej gali? Co tobie zaproponowali na początek?
Również była słaba stawka. Raczej nie wiem, czy chciałabym mówić, chociaż możliwe, że mogę.
Możesz porównać do czegoś tą stawkę, po prostu co mogłabyś sobie za to kupić, czy stać by cię było, żeby polecieć na wakacje? Uważajcie, czy stać by cię było na przykład na wakacje po takiej gali, czy mogłabyś sobie coś fajnego kupić, zainwestować w coś?
Na pewno nie była wyższa od 2000, nie było wyżej.
To dlaczego zgodziłaś się na takie warunki? Co ciebie skłoniło najbardziej?
Mhm. Generalnie lubię takie dziwne, nietypowe rzeczy, lubię widowisko, naprawdę ja bardzo lubię show, ja robię to dla ludzi, żeby mieli co oglądać po prostu. I właśnie dlatego, nie dla pieniędzy, nie dla niczego, właśnie dlatego.
Czy wcześniej może miałaś doświadczenie jakieś z freakowymi galami? Interesowałaś się tym, może trenowałaś coś wcześniej, czy to był totalny spontan?
Trenowałam około 4 miesiące brazylijskie jiu-jitsu, 2 miesiące boks, miesiąc kickboxing i MMA i tylko tyle, więc to jest tak tylko troszeczkę.
A czy fakt, że twarzą całej gali miał być Antek Królikowski, wzbudziło może przez to większe zainteresowanie według ciebie?
Trochę tak, no bo wiadomo, jest dosyć rozpoznawalne, więc tak.
Czyli to według ciebie sprawiło, że ta gala wydawała się rzetelna. A czy w momencie, gdy Antek odszedł, ogłosił, że nie chce mieć z tą federacją nic wspólnego, nie wzbudziło to w tobie może właśnie jakichś, wiesz, podejrzeń?
Rzetelna. Trochę tak, ale wiesz, oni zrezygnowali z tej walki kontrowersyjnej właśnie prezydentów, więc jakby myślałam, że będzie lepiej, ale no wyszło jak wyszło i naprawdę jest mi bardzo wstyd.
Reasumując, na gali tak naprawdę nie było żadnych zasad, żadnego sędziów. Czy ty nie bałaś się wyjść do takiej walki?
No, widząc ten oktagon, tak, dlatego zrezygnowałam, jakby nie walczyłam i też rozśmieszyło mnie to właśnie, że nie było sędzi, chociaż no miał być, miał wszystko być naprawdę. Nie dość, że jeszcze policja przyjechała, dobrze, że była karetka, to dobrze była na miejscu, ale tak to no praktycznie nic nie było przygotowane.
A jak wyglądała twoja rezygnacja? Czy ty otrzymałaś może jakieś konsekwencje ze względu na to, że nie wyszłaś do tej walki?
Wycwaniłam się, bo nie podpisałam umowy. Miałam ją właśnie tą umowę w ten sam dzień i miałam im dać. Ale jak zobaczyłam to, co się dzieje za kulisami,
Czyli rozumiem, że umowa miała zostać podpisana w dniu walki dopiero.
nie właśnie inni wysłali na maila. Ja po prostu coś mi, no sceptycznie byłam, coś mi nie gra, więc tak slow down, na spokojnie.
Czułaś, że tobie coś nie gra, tak?
Chciałam ten sam dzień dać, no i właśnie dobrze, że nie dałam im tej umowy.
A czy pojawiłaś się na gali, czy nie było cię w dniu wydarzenia?
Byłam na gali do godziny 18 czy coś takiego. Może no 18, 19.
I jak twoje wrażenia po pierwszych pojedynkach uczestników? Ponieważ jak wiemy, to były dość nietypowe walki na no, śmiesznych, dziwnych warunkach.
Właśnie mi się podobały ta koncepcja tych walk, nawet same nie mogłam się naprawdę doczekać, bo to moja pierwsza walka w ogóle, ale ja nie widziałam na żywo tych walk, widziałam jedynie szoty, bo ja stamtąd od razu poszłam, jak to zobaczyłam.
A jak miała wyglądać twoja walka? Jakie miały być zasady tego starcia?
Miałam bić się przeciwko facetowi, 3 na 1, szkielety, czyli takie no, dwóch chłopaków i ja chudsi. Przeciwko olbrzymowi, który jest większy, chociaż nie był grubszy. No i to był no limits, jeśli chodzi o wagę.
A która z tych walk według ciebie byłaby najbardziej spektakularna? Ponieważ jak wiemy, tam jedni walczyli z zasłoniętymi oczami i były tam różne dziwne rzeczy. Która była najbardziej szalona? Właśnie ta twoja, czy jakaś inna propozycja?
Oczywiście czekałam na związane oczy. Czekałam na 7 gladiatorów, czyli właśnie każdy walczył przeciwko każdemu. Co tam jeszcze było? No, na swoją walkę też nie mogłam się doczekać, bardzo się jarałam. Niestety nie odbyła się.
Mówiłyśmy o stawce, a czy za konferencję, może za udział w konferencji nie otrzymałaś też żadnego wynagrodzenia?
Ja nic nie dostałam. Nie dostałam za przyjazd, bo dużo w sumie wydałam. Nie dostałam, no ja dużo włożyłam pieniędzy w przygotowania, dużo włożyłam w kupno tych rzeczy wszystkich, co trzeba było kupić. Oni nawet nie mieli stroju dla nas w ten sam dzień. No nic nie przyszło tak naprawdę.
To w czym planowałaś się bić? Rozumiem, że do ostatniego momentu nie było wiadomo, czy te stroje dojdą, czy nie.
Naprawdę nic nie było wiadome. No, żyliśmy przez prawie cały dzień w niewiedzy, czy w ogóle się odbędzie, bo nie mieliśmy, nic nie mieliśmy sali, gdzie miałby właśnie być oktagon.
A właśnie z czego wynikał ten brak sali?
Dlatego, że wszyscy rezygnowali właśnie z Royal Division, ponieważ jest kontrowersyjna. I ta walka właśnie... Bo...
Ale idąc tam wszyscy wiedzieli, że to jest kontrowersyjne i wszystkim to się podobało, ponieważ o to wam chodziło.
Ja lubię kontrowersje, ale ze smakiem.
A przychodząc dzisiaj tutaj na konferencję High League'u, rozumiem, że chciałabyś w przyszłości jeszcze gdzieś zawalczyć, tak? Czy teraz właśnie szukasz może jakiegoś kontraktu, żeby przenieść się do jakiejś innej federacji, czy na ten moment jesteś tak speszona, że na razie nie?
Jestem speszona. Ja to, co przeżyłam tam, to naprawdę odechciało mi się. Może kiedyś naprawdę, ale na razie nie myślę o tym, nie pamiętam. Po prostu lubię bardzo oglądać konferencje, dlatego tutaj jestem.
A powiedz mi, czy ty wiesz, czy uczestnicy, którzy zawalczyli na gali, otrzymali swoje wynagrodzenie, czy nie rozmawiałaś z nimi?
W umowie jest do 14 dni. Oni powinni dostać właśnie pieniążki do 14 dni. Zobaczymy. Zobaczymy, czy dostają.
A czy jesteś z jednym z uczestników na przykład w kontakcie, żeby powiedział tobie, jak to wyglądało, czy wszystko przebiegło pomyślnie, czy transakcja została zrealizowana?
Jestem w kontakcie praktycznie z wszystkimi. Mamy grupę, rozmawiamy o tym i możliwe, że będzie coś dalej, nie wiem, coś wyżej do sądu, może to pójdzie. Ja na razie tak patrzę na to z daleka, ale może coś się szykuje, bo no jakby nie wywiązali się z umowy i to wyszło naprawdę wizerunkowo bardzo źle.
A patrząc na to właśnie na przyszłość gal freakowych i twoją postać w internecie, czy ty masz jakąś wymarzoną rywalkę, z którą właśnie, wiesz, chciałabyś stoczyć taką potyczkę słowną, bo tak jak tutaj wspomniałaś, lubisz oglądać te konferencje, więc założę się, że też byś się nieźle odpaliła.
Nie wiem, kto by to był. Na pewno ktoś, z kim mogłabym tak właśnie, z kim miałabym.
Chociaż jedna osoba w głowie, która, wiesz, przychodzi tobie na myśl, jak pomyślisz sobie, dymy, konferencja, idę w to.
No, mam taką jedną, ale na razie nie wiem, nie znam jej tak naprawdę.
O, taki tiktokerka. O, tiktokerka. Też TikToka. Ja również jestem z TikToka, ona też. Ale nie wiem, życie pokaże.
W takim razie życzę tobie żebyś doszła do siebie po tym całym zajściu. Mam nadzieję, że zobaczymy ciebie w klatce, bo no to jest chyba jedno z takich twoich celi, myślę, na ten rok, czy nie?
Było to moim celem. Aktualnie nie pcham się, wiesz, nie jestem taką desperatką. Na luzie zobaczymy.
Dziękuję tobie bardzo za rozmowę i życzę udanego oglądania konferencji. Miejmy nadzieję, że będzie coś się działo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Trzymaj się.